Siąga przysłów, rozdział siódmy. Synu mój, strzeż moich słów i przechowuj u siebie moje przykazania. Strzeż moich przykazań, a będziesz żył. Strzeż mojego prawa, jak źrenicy swych oczu. Przywiąż je do swoich palców, wypisz je na tablicy twego serca. Mów do mądrości: jesteś moją siostrą, a roztropność nazywaj przyjaciółką, aby cię strzegły przed cudzą żoną. I przed obcą, która mówi Gładkie słowa Bo z okna swego domu wyglądałem Przez kratę I zobaczyłem wśród prostych Założyłem wśród chłopców Nierozumnego młodzieńca Który przechodził ulicą blisko jej narożnika Idąc drogą do jej domu O zmierzchu pod wieszur W ciemności nocnej i w mroku A oto spotkała go kobieta W stroju nierządnicy Chytrego serca Brzaskliwa i nieopanowana, której nogi nie mogą pozostać w domu. Raz na dworze, raz na ulicach i czycha na każdym rogu. Chwyciła go i pocałowała, i bezczelną miną powiedziała do niego. U mnie są ofiary pojednawcze, spełniłam dzisiaj swoje śluby. Dlatego wyszłam ci naprzeciw, szukałam pilnie Twojej twarzy i znalazłam cię. Obiłam kobiercami swoje łoże. Przystrojone rzeźbieniem i prześcieradłami z Egiptu, skropiłam swoje posłanie mirrą, aloesem i cynamonem. Chodź, upójmy się miłością, aż do rana. Cieszmy się miłością, bo mojego męża nie ma w domu. Pojechał w daleką drogę, wziął ze sobą worek pieniędzy, umówionego dnia wróci do domu. Nakłoniła go mnóstwem swoich słów i zniewoliła go pochlebstwem swoich warg. Wnet Poszedł za nią, jak wół prowadzony na rzeź, jak głupi na karę pęt. Aż strzała przebije mu wątrobę, spieszy się jak ptak w sidła, nie widząc, że chodzi o jego życie. Więc teraz słuchajcie mnie, synowie, i uważajcie na słowa moich ust. Niech twoje serce nie zbacza na jej drogi i nie tułaj się po jej ścieżkach, bo wielu zranionych strąciła i wielu mocarzy pozabijała. Jej dom jest drogą do piekła, która wjedzie do komnat śmierci.